Witam Państwa w kolejnym odcinku naszego podcastu o ateizmie. Dziś zajmiemy się filozofem, który ogłosił, że wiara to choroba psychiczna wymagająca leczenia. Człowiekiem, który stworzył podręcznik tworzenia ateistów i głosił, że trzeba nawracać ludzi na ateizm dokładnie tak, jak robią to misjonarze religijni. To historia o filozofie, który w imię walki z dogmatem stworzył własny dogmat. O człowieku, który krytykując religijną nietolerancję, sam stał się nietolerancyjny. O profesorze, który w obronie wolności słowa został zmuszony do odejścia z uczelni. Prawdziwy Boghossian objawia się w dwa tysiące trzynastym roku, gdy publikuje książkę A Manual for Creating Atheists, podręcznik tworzenia ateistów. Już sam tytuł jest prowokacyjny, nie argumenty przeciw wierze, no ale instrukcja, jak tworzyć ateistów, jakby to był produkt na taśmie montażowej. Główna teza? Wiara religijna to zaburzenie poznawcze, wirus umysłowy, patologia wymagająca interwencji. Nie chodzi o debatę, chodzi o terapię. Wierzący jest chory, ateista jest terapeutą. Według Boghossiana, gdy ktoś wierzy w Boga, działa w nim mechanizm wiary w wiarę, tak? Faith in faith. Człowiek wierzy nie dlatego, że ma powody, ale dlatego, że samo wierzenie uznaje za cnotę. To fundamentalny błąd epistemologiczny. Wiara to kapitulacja rozumu. I, i dlatego trzeba stworzyć armię ateistycznych misjonarzy, którzy będą prowadzić street epistemology, uliczną epistemologię. Technika rozmowy jest wzorowana na metodzie sokratejskiej. Zadajesz pozornie neutralne pytania. Dlaczego wierzysz w Boga? Jak odróżniłbyś prawdziwe objawienie od złudzenia? Cel? Doprowadzić rozmówcę do zakwestionowania własnych przekonań. Brzmi niewinnie? Boghossian sam przyznaje, celem nie jest poszukiwanie prawdy, lecz tworzenie ateistów. To fundamentalna różnica między Sokratesem a Boghossianem. Sokrates pytał, bo chciał dotrzeć do prawdy. Boghossian pyta, bo zna odpowiedź i chce, żebyś do niej doszedł. To nie jest dialog, to jest manipulacja opakowana w język neutralności. Problem z tezą Boghossiana jest prosty, jest jednostronna, pomija dobro, którego źródłem była wiara religijna, szpitale, uniwersytety, ruch abolicjonistyczny. Wszystko ma korzenie religijne. Badania pokazują, że ludzie religijni są szczęśliwsi, zdrowsi psychicznie, bardziej zaangażowani społecznie, ale według Boghossiana to nie ma znaczenia, bo wiara jest z definicji irracjonalna. Ale prawdziwy przełom następuje w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące osiemnastego. Razem z Jamesem Lindsayem i Helen Pluckrose Boghossian przeprowadza operację, która przejdzie do historii jako Grievance Studies Affair, afera studiów urazy. Co zrobili? Napisali dwadzieścia absurdalnych artykułów naukowych i wysłali je do czasopism zajmujących się studiami genderowymi, rasowymi, feministycznymi, tym co nazywają Grievance Studies. Te Jeden artykuł twierdził, że w psich parkach panuje kultura gwałtu i należy trzymać mężczyzn na smyczy, dosłownie jak psy. Inny kopiował fragmenty Mein Kampf Hitlera i zastępował Żydów białymi ludźmi, a partię nazistowską feminizmem intersekcjonalnym. Siedem z tych artykułów zostało zaakceptowanych. Cztery faktycznie opublikowano, zanim Wall Street Journal ujawnił aferę. Proszę Państwa, to jest szokujące. Artykuły pełne absurdów, jeden wręcz plagiat Hitlera i przechodzą recenzję naukową. I Boghossian miał rację w diagnozie. W pewnych dziedzinach akademickich, jak tak zwane gender studies, standardy naukowe upadły. Jeśli artykuł potwierdza politycznie poprawną narrację, zostanie zaakceptowany, nawet jeśli jest intelektualnym bełkotem. To było odważne, to było potrzebne. To obnażyło prawdziwy problem w nauce, ideologię przebraną za naukę. Ale reakcja była brutalna. Koledzy z Portland State University oskarżyli go o akademicką nieuczciwość. Ten uniwersytet wszczął postępowanie, twierdząc, że prowadził badania na ludziach bez zgody komisji etycznej. Kim byli ci ludzie? Recenzenci czasopism, którzy przyjęli fałszywe artykuły. Proszę Państwa, to absurd. Boghossian nie robił eksperymentów na ludziach, obnażał pseudonaukę, ale w świecie akademickim, gdzie ideologia zastąpiła prawdę, taka krytyka jest grzechem niewybaczalnym. Boghossian dostał zakaz prowadzenia badań. Uniwersytet rozważał oskarżenia o fałszowanie danych. Ironia jest brutalna. Człowiek, który obnażył fałszowanie nauki, został oskarżony o fałszowanie i wtedy zaczęło się prawdziwe prześladowanie. Na drzwiach gabinetu Boghossiana zaczęły pojawiać się swastyki z jego nazwiskiem pod spodem. Raz ktoś pozostawił worki z fekaliami. Gdy organizował dyskusję, przerywano je, wyrywano przewody z głośników, włączano alarm pożarowy. Uniwersytet milczał. Gdy działał, to przeciwko Boghossianowi, nie przeciwko prześladowcom. Boghossian prowadził zajęcia nauka i pseudonauka, zapraszając gości mających różne światopoglądy, od zwolenników płaskiej ziemi po klimatosceptyków, od apologetów chrześcijańskich po działaczy Occupy Wall Street. Dlaczego? Bo chciał, żeby studenci nauczyli się myśleć krytycznie, żeby słyszeli argumenty, z którymi się nie zgadzają, ale w Portland State University To było nie do przyjęcia. Uniwersytet kazał mu przestać. Zakazano mu wyrażania opinii na temat klas chronionych, rasy, płci, orientacji seksualnej. Proszę posłuchać tego. Profesor filozofii nie może wyrażać opinii na tematy filozoficzne, bo ktoś może poczuć się urażony. I tu widzimy prawdziwą ironię. Boghossian przez lata atakował religię za dogmatyzm, za nietolerancję, za tłumienie wolności myśli, a teraz sam stał się ofiarą nowej religii, religii sprawiedliwości społecznej, gdzie każdy, kto kwestionuje ortodoksję, jest heretykiem. ósmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Peter Boghossian podaje się do dymisji z Portland State University. W liście rezygnacyjnym pisze: cegła po cegle, uniwersytet uczynił ten rodzaj intelektualnej eksploracji niemożliwym. Przekształcił bastion wolnego dociekania w fabrykę sprawiedliwości społecznej, której jedynymi wejściami są rasa, płeć i status ofiary, a jedynymi wyjściami uraza i podziały. Studenci w Portland State nie są uczeni myślenia, są trenowani do naśladowania moralnej pewności ideologów. Reakcje były podzielone. Konserwatywne media oklaskiwały jego odwagę, lewicowe media milczały albo atakowały go jako prawicowego prowokatora. Ale najciekawsze były reakcje samych ateistów. Boghossian został skrytykowany nie tylko przez wierzących, ale i przez wielu niewierzących. Zarzucano mu paternalizm. Jeśli krytykujemy religię za narzucanie światopoglądu, to czy ateistyczne nawracanie nie jest równie problematyczne? Zarzucano mu przejście od naukowej krytyki do czystej ideologii. Tak? Dawkins czy Dennett skupiali się na wykazywaniu irracjonalności konkretnych twierdzeń. Boghossian traktuje ateizm nie jako wniosek z rozumowania, ale jako aksjomat, który należy szerzyć. I tu pojawia się kluczowe pytanie, czy street epistemology to rzeczywiście metoda odkrywania prawdy, czy raczej narzędzie perswazji i manipulacji. Prawdziwy sceptycyzm powinien być otwarty na rewizję własnych założeń. Boghossian zakłada, że wiara jest zawsze błędem. To nie jest sceptycyzm, to jest dogmatyzm. I tu widzimy paradoks. Człowiek, który walczy z dogmatyzmem religijnym, tworzy dogmatyzm ateistyczny. Człowiek, który krytykuje wiarę w wiarę, sam wymaga wiary w niewiarę. Bo teza Boghossiana, że wiara to zawsze zło, sama jest aktem wiary. Nie ma dowodów, które by to potwierdzały. Jest za to masa dowodów przeciwnych.
Gdy twierdzi, że wiara to zaburzenie poznawcze, pomija całą głębię tego, czym wiara jest. Redukuje ją do pewnego rodzaju psychicznego mechanizmu. To pomija całą teologię, filozofię i egzystencjalną refleksję, która w wielu tradycjach stanowi fundament wiary. Religijna wiara często zawiera komponent aksjologiczny. Nie chodzi tylko o to, czy coś jest prawdziwe, ale czy jest to dobre, sensowne, prowadzące do życia pełnego wartości. Boghossian sugeruje, że odporność religii na krytykę jest czymś złym. Ale niektóre przekonania, szczególnie dotyczące sensu życia, śmierci czy moralności, z definicji są mniej podatne na falsyfikację. Nie dlatego, że są irracjonalne, lecz dlatego, że dotyczą sfery, której nauka nie obejmuje w pełni. Jest jeszcze jedna ironia w historii Boghossiana. Człowiek, który całe życie atakował wiarę jako ślepą i dogmatyczną, sam stał się ofiarą dogmatyzmu niereligijnego, ale ideologicznego. Ideologia sprawiedliwości społecznej działa dokładnie jak religia. Ma swoje dogmaty, rasizm systemowy, patriarchat, swoich kapłanów, aktywiści D E I, swoje rytuały, szkolenia z wrażliwości i ma swoją inkwizycję, ludzi, którzy ścigają herezję, niszczą tych, którzy kwestionują ortodoksję. Boghossian przez lata mówił, religia to zło, bo tłumi wolność myśli, a potem sam został zniszczony przez ideologię, która tłumi wolność myśli. To nie jest przypadek, to jest lekcja. Gdy eliminujesz transcendencję, nie uzyskujesz wolności, tworzysz próżnię, którą wypełnia ideologia. Gdy odrzucasz obiektywne wartości, nie uzyskujesz neutralności, tworzysz przestrzeń, w której jedynymi wartościami stają się władza i kontrola. Boghossian myślał, że tworząc ateistów, tworzy ludzi wolnych, ale wolność wymaga czegoś więcej niż odrzucenia Boga. Wymaga uznania obiektywnej prawdy, obiektywnego dobra, obiektywnego sensu. Boghossian nie tylko jest intelektualnie problematyczny, redukuje złożony fenomen wiary do zaburzenia poznawczego, nie tylko jest etycznie wątpliwy, traktuje ludzi jako pacjentów do wyleczenia, jest też egzystencjalnie pusty, bo nie oferuje niczego w zamian. Jeśli zabierzesz człowiekowi wiarę w Boga, co mu dasz? Według Boghossiana rozum, naukę, krytyczne myślenie. Ale to nie wystarczy. Człowiek potrzebuje nie tylko wiedzy jak, ale też wiedzy po co. Potrzebuje nie tylko faktów, ale wartości. Nie tylko prawdy o tym, co jest, ale wizji tego, co powinno być. I tu nauka milczy, bo nauka opisuje rzeczywistość, ale nie wskazuje celów. Mówi, jak działa świat, ale nie mówi, jak powinniśmy żyć. Boghossian zakłada, że wystarczy być racjonalnym.
Ale historia pokazuje coś innego. Najbardziej wydawałoby się racjonalne systemy, jak komunizm, nazizm, doprowadziły do największych okrucieństw, bo racjonalność bez wartości to tylko narzędzie. Może służyć dobru, ale może służyć złu. Sam Boghossian walczył o prawdę, ryzykował karierę, znosił prześladowania, odszedł z uniwersytetu. Ale dlaczego? Według jego własnej filozofii prawda to tylko fakt, nie ma w niej nic, co obliguje do walki, a przecież walczył. Jakby wiedział, że prawda to coś więcej niż fakt, że ma wartość, która zasługuje na obronę. To jest performatywna sprzeczność Boghossiana, tak? Żyje tak, jakby wartości były obiektywne, ale głosi filozofię, która je eliminuje. Proszę Państwa, chcę być jasny. Boghossian miał rację w wielu rzeczach. Miał rację, że w niektórych dziedzinach akademickich standardy naukowe upadły. Miał rację, że ideologia zastąpiła prawdę na wielu uniwersytetach. Miał rację, że wolność słowa jest fundamentem akademickiego życia. Ale pomylił się w diagnozie źródła problemu. Problem nie leży w religii, problem leży w próbie zastąpienia religii ideologią. Gdy Nietzsche ogłosił śmierć Boga, nie triumfował, ostrzegał, bo wiedział, że gdy Bóg umiera, nie powstaje próżnia. Próżnia zostaje wypełniona bożkami, nacjonalizmem, komunizmem, konsumpcjonizmem, a teraz ideologią sprawiedliwości społecznej, która ma wszystkie cechy religii, dogmaty, ortodoksję, inkwizycję, ale żadnej transcendencji, która by ją ograniczała. Boghossian walczył z religią, myśląc, że to źródło zła, a potem został zniszczony przez ideologię, która była gorsza niż najgorsze religie, bo przynajmniej religie przyznają, że są religiami, ideologie udają, że są nauką, rozumem, postępem i to czyni je bardziej niebezpiecznymi. Ostateczna lekcja z życia Petera Boghossiana jest jasna. Nie możesz zbudować wolności na negacji, nie możesz stworzyć wartości przez odrzucenie wszystkich wartości, nie możesz znaleźć sensu przez zaprzeczenie transcendencji. Boghossian chciał wyleczyć ludzi z wirusa wiary. Rezultat? Sam stał się nosicielem innego wirusa, wirusa ideologii, która nie znosi sprzeciwu. Prawdziwa wolność nie polega na odrzuceniu Boga, polega na poszukiwaniu prawdy z pokorą, wiedząc, że nigdy nie będziemy mieć wszystkich odpowiedzi. Prawdziwa racjonalność nie polega na redukcji wszystkiego do nauki polega na uznaniu, że są pytania, na które nauka nie odpowie i że trzeba szukać odpowiedzi gdzie indziej. Peter Boghossian tego nie zrozumiał i dlatego jego projekt, choć odważny w krytyce, jest ostatecznie destrukcyjny, bo nie można zbudować na ruinach, trzeba budować na fundamencie, a fundament nie może być tylko negacją, musi być afirmacją prawdy, dobra, sensu, transcendencji. Bez tego nawet najbardziej racjonalny projekt kończy się tak, jak projekt Boghossiana, walką z ideologią, która sama jest produktem próżni po odrzuceniu transcendencji. No i to jest ostateczny paradoks. Człowiek, który chciał wyleczyć świat z religii, pokazał, dlaczego świat potrzebuje czegoś więcej niż tylko rozumu, potrzebuje sensu, potrzebuje wartości, to? Potrzebuje transcendencji. Bo bez tego, jak pokazuje historia Boghossiana, nawet najszlachetniejsza walka o prawdę kończy się nie triumfem, ale porażką. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i wsparcia na Patronite. To ostatnie pozwala mi nie tylko działać, ale też planować ambitniejsze zamierzenia, dlatego będę wdzięczny za każde wsparcie. Do usłyszenia.